Nazywam się Jadwiga Plesińska, mieszkam obecnie w Żarkach, wypiekam chleb tatarczuch albo inaczej chleb gryczany. Do tego chlebka potrzebna jest mąka, woda, sól, drożdże. Ten chlebek się wyrabia w takich ogromnych kotłach, następnie ciasto się musi ruszyć i wlewamy go na takich dużych blachach. Taka blacha waży około 6 kg. Jest to chlebek taki ciemny, o smaku lekko słodkim, można go jeść z masełkiem, serkiem lub z miodem. Sprzedawany jest na targach, odpustach i festynach. Obecnie sprzedajemy go w Żarkach na targu w środy i w soboty.